Co? Ja? Ja, ja, ja nie wiem, co powiedzieć, ale faktycznie jestem czarujący, no. O, cóż za przystojności. Mówię stop, ktoś, bo jeszcze się zakocham. Wyraźnie czuję, jak mi rośnie słupek popularności mojej. <laughs> Miałem taki piękny sen, że jestem ostatnim ssakiem na ziemi.
A ja w nim byłem.
Tak, ale jako padlina. Moja sierść jest taka gładka, tak bardzo, bardzo gładka. Nie jestem dostatecznie wyspany. Wyłącz słońce guzikiem drzemka. Ech. Chcę wycałować każdy skrawek twego łba. Zajmie mi to wiele tygodni. Patrz, jaką mam koszulkę, fajna. Zakrywać takie ciało, to grzech, wiem. Niezła zabawa! Kalinka, kalinka, kalinka maja. Ale stópki! Jaki, jaki tyłeczek mały! To jest najsłodsze zjawisko, jakie moje oczy widziały w piątek. Nie licząc oczywiście tego, co widuję w odbiciu. Nie chcę już być królem ani coś. Uczepiłem się tego, kim jestem, kim ty jesteś, czym śmierdzisz. A liczy się tylko to, czym śmierdzimy we dwoje. Mmm. I to jest smak, o którym poeta powiedziałby smaczny. Teraz, kiedy na ciebie patrzę, szczególnie pod tym niekorzystnym kątem, przyznaję, że masz wszelką rację. Nie jesteś mnie warta.